Elo, z tej strony MrPrado30. Ostatnio zauważyłem, że 90% ludzi tutaj nie umie korzystać z internetu i to jest właśnie teraz poradnik. Właśnie zobaczyłem na różnych forach, że jak ktoś pokazuje jakąś tapetę czy tam jakiś obrazek, to nie wiecie, co to jest i się o to pytacie. I to jest właśnie wasza nieumiejętność i ja wam pokażę w tym poradniku, jak to odkryć, co to jest. Więc teraz wpiszemy w wyszukiwarkę na przykład pochwal się pulpitem. No, wpisuj Enter. I teraz wchodzimy na przykład na to forum. No i znalazłem. Na przykład interesuje nas ten obrazek, więc go zapisujemy. Wchodzimy teraz tutaj Google Images. I tu wchodzimy, robimy tutaj prześlij obraz. No, przesyłamy go do Google. No i znalazł nam. Teraz wchodzimy obrazy podobnie wizualne. No i tutaj mamy ten sam obrazek, tylko że bez żadnych główien tam, tych ikonów i tych pierdół. No i to właśnie można wykorzystać jeszcze w innym celu. Zaraz wam pokażę w jakim. Okej, teraz chciałbym się dowiedzieć na przykład, z czego pochodzi ten obrazek, jak się nazywa to anime na tym obrazku. To wam też pokażę drugi sposób. Co trzeba mieć Google Chrome do tego, nie? Naklikamy tym prawym myszkiem i szukaj tego obrazu w Google. No i tutaj nam ładnie wyszukało. Tutaj nie po polsku, ale możemy wejść na przykład tu w podobne obrazy. No i teraz widzimy, że to jest Tales of the Abyss. No i dzięki temu właśnie możemy się dowiedzieć na przykład po kadrze z filmu, jak to się nazywa, albo po jakimś obrazku, co to jest za aktorek, tam baba czy coś tam. No i to pozdro, elo, to na tyle w tym poradniku. Będ.